W myśl artykułu sto osiemdziesiąt osiem Kodeksu pracy pracownikowi wychowującemu przynajmniej jedno dziecko w wieku do lat czternastu przysługuje w ciągu roku kalendarzowego zwolnienie od pracy w wymiarze szesnastu godzin albo dwóch dni z zachowaniem prawa do wynagrodzenia. Jeżeli oboje rodzice dziecka są zatrudnieni, z urlopu opiekuńczego może skorzystać tylko jedno z nich. Wymiar zwolnienia na opiekę nie jest w żaden sposób uzależniony od ilości posiadanych dzieci. Jeżeli pracownik posiada dwoje lub troje dzieci w wieku do lat czternastu, to nadal ma prawo do zwolnienia od pracy na opiekę w roku kalendarzowym w wymiarze szesnastu godzin lub dwóch dni. Jeżeli urlop opiekuńczy nie zostanie wykorzystany w danym roku kalendarzowym, to niewykorzystany limit urlopu nie ulega przeniesieniu na kolejny rok kalendarzowy.